Wchodzenie po schodach. Instrukcja.
Każdy zauważył, że nierzadko podłoga załamuje się w ten sposób, że część jej ustawiona jest pod kątem prostym do jej powierzchni. Następna, inna część, równolegle do tejże podłogi, aby umożliwić dołączenie kolejnego, prostopadłego elementu. Rzecz ta powtarza się w linii prostej lub łamanej do najrozmaitszych wysokości.
Schyliwszy się i umieściwszy rękę lewą na powierzchni pionowej, prawą zaś na powierzchni poziomej.
Człowiek staje się krótkotrwałym posiadaczem schodka.
Czyli stopnia.
Każdy z tych stopni, składających się jak widać z dwóch elementów, znajduje się odrobinę wyżej i odrobinę dalej niż poprzedni, która to zasada nadaje schodom sens, jako że każda inna kompozycja wytworzyłaby formy może piękniejsze i bardziej malownicze, lecz niezdolne do przenoszenia nas z parteru na piętro.
Na schody wchodzi się przodem. Tyłem i bokiem bowiem jest niebywale niewygodnie.
Naturalna pozycja jest stojąca.
Ręce zwieszone, głowa prosto.
Nie na tyle jednak, aby oczy nie widziały wyższych stopni niż te, po których się stąpa.
A oddychać trzeba powoli i rytmicznie.
A żeby wejść na schody, trzeba zacząć od podniesienia prawej dolnej części ciała, opakowanej niemalże zawsze w skórę albo zamsz, niemalże bez reszty mieszczący się na schodku.
Kiedy wyżej wymieniona część ciała, którą dla uproszczenia nazwiemy nogą, zostanie już umieszczona na pierwszym stopniu, należy unieść odpowiadającą jej lewą część,
Również zwany nogą, nie mylić z uprzednio wymienioną.
Po czym, uniósłszy ją tak, ażeby noga spoczęła na drugim stopniu, przenieść całe ciało aż do umieszczenia nogi na następnym stopniu, na którym znowu spocznie noga, podczas gdy na pierwszym jeszcze spoczywa noga.
Pierwsze stopnie są zawsze najtrudniejsze, aż do chwili zdobycia nieodzownej koordynacji ruchów.
Koincydencja nazwy pomiędzy nogą a nogą utrudnia nieco instrukcję.
Uwaga! Nie podnosić równocześnie nogi i nogi.
Dotarłszy tym sposobem do drugiego stopnia, należy na zmianę powtarzać wyżej wymienione ruchy i w ten sposób znajdziemy się na najwyższym stopniu schodów.
Schodzi się po nich bez trudności, za pomocą lekkiego ruchu pięty, który wspiera ją, ażeby nie ruszyła się aż do chwili, gdy skończymy schodzenie.